Witajcie moi kochani bardzo serdecznie na kanale Maciej na YouTubie w kolejnym odcinku ze zdrapkami, tym razem z polskimi zdrapkami, także bardzo Was serdecznie zapraszam. Mam zdrapki jeszcze z wymiany z Gabi, z kanału Gabi Testuje. Kto nie zna Gabi, zapraszam na jej kanał. Bardzo, bardzo serdecznie. Mam dla Was przygotowany Klub Milionerów i Boom siedem siedem siedem. Łączny wkład na dzisiejszy odcinek to trzydzieści złotych. Ale zanim przejdziemy do drapania, chcę bardzo serdecznie pozdrowić osoby, które zostawiły chęć do pozdrowień w, w poprzednim odcinku. A będzie to Monika Pyznar, Niula ze Szczecina, Patrycja Paterak, Anna Dygas, Betty dwanaście pięćdziesiąt Fluder oraz Alicja w Krainie Zakupów. Bardzo Was serdecznie, moi drodzy, pozdrawiam, wszystkie osoby z tego miejsca. Jeżeli Ty chcesz być pozdrowiony w kolejnym odcinku, po prostu napisz w komentarzu. Także zabieramy się do drapania. Zacznijmy może od tej tańszej zdrapeczki, moi drodzy. Mamy Boom siedem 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 i lecimy z tą zdrapeczką. Czego szukamy w Boom siedem siedem siedem? Musimy znaleźć symbol czarnej siódemki, wygrywamy przypisaną kwotę. Jeżeli znajdziemy dwa razy taki symbol, mnożymy tę kwotę razy dwa, a jeżeli znajdziemy trzy razy siódemki, no to wygraną mnożymy razy trzy. Sprawdźmy, czy coś nam przyniesie Boom siedem siedem siedem. Piękna taka zdrapka, słuchajcie, trzy D, naprawdę. Mamy garniec, mamy winogrono oraz pierścionek, pierścień w zasadzie. Tutaj było pięćdziesiąt złotych do wygrania. Przejdźmy sobie do kolejnej gry. Nie chcę tutaj zdrapać literek kontrolnych. Mamy dzwon, mamy monety i mamy banknot. trzydzieści złotych. Truskawka, monety i banany za czterysta złotych. Moi drodzy, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, bardzo serdecznie zapraszam. Zostawiajcie łapki w górę pod filmem, zostawiajcie komentarze i będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeżeli polecicie mój kanał komuś, kto jeszcze nie subskrybuje. Będę bardzo wdzięczny. Tutaj mamy pierścień, dzwonek, serce. Oczywiście nie dają nam wygranej, bo szukamy siódemeczki. Może przejdźmy sobie na tę stronę troszeczkę. Mamy worek, podkowę i diament.
Główna wygrana, czyli pięćset siedem tysięcy złotych. Banan, korona i pik. To również nie przynosi nam wygranej. Gra ósma. Korona, winogrona i ananas. I tak zdrapki od Gabi przynoszą szczęście, bo w poprzednim odcinku udało się wygrać pięćdziesiąt złotych, czyli cały wkład nam wpadł do kieszeni. Także Gabi się już na pewno cieszy z tego, że udało się taką nagrodę wygrać. Tutaj mamy jabłk, y, diament, jabłko oraz arbuza za czterysta złotych. Też do nas nie powędrowało. Pik, gwiazda i arbuz. Dyszka, moi drodzy, dyszka. Wiśnia, jabłko, złoto. Niestety nie. Dalej cytryna, wiśnia i serce. Też nie. I ostatnia szansa w tej grze. Mamy safe, pomarańcze i cytrynę, co nam nie daje niestety nagrody w wysokości dziesięć złotych. Gdzie my mamy te kontrolne, moi drodzy? Kontrolne literki są potrzebne, a ja nie wiem, gdzie one są. Nie mam pojęcia, gdzie są kontrolne. Może znajdę, może nie znajdę. Tutaj mamy literkę B, a tutaj mamy literkę M, czyli od razu wiemy, że ta zdrapeczka jest przegrana. Przejdźmy sobie do kolejnej zdrapki. Klub Milionerów. Może tak w ten sposób pokażę i szukamy wygrywających liczb. Oddalmy sobie troszeczkę. O! Czy to będzie teraz dobrze widoczne? Zobaczmy. I mamy czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy i dwadzieścia cztery. Takie mamy wygrywające liczby, a jakie mamy nasze liczby? Tutaj możemy też znaleźć safe i wygrać dwukrotność przypisanej kwoty. Mamy dwójeczkę, która nam wygranej nie daje w wysokości czterdzieści, dwudziestu złotych, przepraszam. Tutaj mamy trzydzieści dziewięć, Przejdźmy sobie dalej. Mamy dwadzieścia dwa obok. sto złotych. dwadzieścia sześć również obok. Milion do nas nie powędrował. Szóstka, moi drodzy. Za tysiąc złotych. I lecimy dalej. osiemnaście. szesnaście. Dziewiątka. dwadzieścia trzy. Nie mamy. Mamy dwadzieścia cztery, także zobaczcie, jak to wygląda. Już niedługo na moim kanale pojawi się więcej polskich zdrapek. I nie mam tutaj tylko i wyłącznie na myśli e, wymian, bo zresztą sami zobaczycie, będą polskie zdrapki na moim kanale, ale niech to zostanie na razie tajemnicą, niech to zostanie tajemnicą i niespodzianką dla Was. dwadzieścia osiem. Też mam przygotowany dla Was, mam przygotowane dla Was, przepraszam, nagrody dla wspierających kanał. Niedługo filmik pojawi się na kanale. Nagrody są przygotowane, nagrody są dla Was. Czekajcie tak wobec tego na film, który się powinien pojawić. Może jeszcze w tym tygodniu, moi drodzy, uda mi się go nagrać. Także czekajcie z niecierpliwością, bo na pewno, na pewno będą fajne nagrody. Na pewno będą fajne nagrody. Przypominam też o rozdaniu, które trwa na moim kanale z okazji czterystu subskrypcji. Gdyby ktoś miał ochotę, gdyby ktoś jeszcze nie wziął udziału, to podlinkuję go pod tym filmem, nie ma problemu. Zapraszam serdecznie. I lecimy z ostatnim rządkiem. Mamy czternastkę. Mamy czterdzieści sześć za okrągły milion złotych. Mamy trzydzieści siedem. Szkoda, że nie dwadzieścia siedem, prawda? Czwóreczka i czterdzieści cztery. No niestety zdrapka okazała się pusta. Literki kontrolne. Jakie mamy literki kontrolne? Literka M, literka S oraz literka B. Niestety, ale ta zdrapeczka Klub Milionerów no nam wygranej niestety nie przyniosła, ale Gabi, ty się nie, nie przejmuj tym e, w ogóle, dlatego że I tak, na naszą wymianę w wysokości pięćdziesięciu złotych wygrała zdrapka w poprzednim odcinku Polska Polska, przynosząc dokładnie pięćdziesiąt złotych. Także Gabi, Ty się tym nie przejmuj. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś ma ochotę odwiedzić kanał Gabi, to zapraszam. Gabi testuje. Ja Was zapraszam do rozdania na moim kanale z okazji czterystu subskrypcji. Udostępniajcie moje filmy, zostawiajcie łapki w górę. A ja Wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!